Dzień dobry Państwu. Witam Was w pierwszym odcinku nowej serii, Seria niefortunnych zdarzeń Lemony Snicketa. Gra wydana około 2000, no w 2004 przez KnowWonder, czyli tych samych twórców, którzy stworzyli Harry'ego Pottera 2, mojego brata Niedźwiedzia, Shreka 2 i inne tego typu platformówki na silniku Unreal Engine. W tym jednym z starszych, jedynka albo dwójka, chyba dwójka. Gra jest specyficzna, ponieważ nie kończy się dobrze. Film nie kończy się dobrze. Ta seria też się nie skończy dobrze. Ale skończy się minimalnie poprawnie, ponieważ zamierzam tutaj osiągnąć 100% wszystkiego, czego da się w tej grze. Czyli zebrane wszystkie jakieś oczka, zebrane jakieś literki i zebrane jakieś inne śmieszne bibelotki. To jest rzecz, na której zależało mi już w dzieciństwie, żeby zrobić. Niestety wersja gry, którą posiadłem, akurat nie była pełną wersją. Była demonstracyjna. Nie pamiętam nawet już, skąd ją w ogóle wyczesnąłem wtedy. Czy była dodana gdzieś do Cybermychy, czy do jakiegoś innego Hugo albo śmiesznego magazynu z grami. W każdym razie miałem nieco traumę, bo zawiesiła się gra na pierwszych dwóch poziomach i no, nie można było nic dalej przejść niestety. Trochę się to naprawiło około 2010 albo 2011 roku, czyli już 6 albo 7 lat po premierze, kiedy sklepy zdecydowały się, że sprzedadzą tę grę w nowym wydaniu. I wtedy też ją kupiłem, właśnie jak zobaczyliście na ostatnim poradniku do spolszczenia. Dałem zdjęcie zresztą właśnie z jakiego wydania mam tę grę. Po polsku.
I wtedy, no oczywiście ją zainstalowałem, zagrałem, ale po tych kilku latach to już jakoś nie było to samo. Dosłownie przeszedłem te dwa pierwsze poziomy ponownie, nie? I kiedy zacząłem trzeci, to w trakcie trzeciego jakoś straciłem zainteresowanie tą grą. Trochę mnie nudziła, trochę nie wiedziałem, co robić i trochę mi się zdawało, że po prostu wolę jakieś inne rzeczy porobić w swoim życiu. No cóż, także będzie to seria na większość ślepo. Być może najbardziej niefortunna i najgorsza, jaką w życiu nagram, ponieważ nawet nie jest to request, bo już skończył się ten system. I z jednej strony chcę tę grę nagrać, bo nikt inny tak nie zrobił tego na 100% i w miarę dobrej jakości, a z drugiej strony czuję, że to będzie po prostu mizeria. I ja tutaj stworzę jakiegoś okropnego potwora, którego nie będzie się dało oglądać, bo będzie tak słaby. Takie mam obawy, że będzie tak, no będzie trzeba się przekonać. Gra oczywiście po polsku. Według spolszczenia, które sam skreowałem, bo jakimś cudem mi się gra oczywiście zainstalowała, mimo że płyta była podpsuta, więc polskie pliki miałem, przekopywałem. Jedna osoba już przetestowała w sumie, dla mnie to częściowo, już szukam pseudonimu, bo zainstalowała właśnie, tak mi się wydaje, właśnie z mojego linku tę grę oraz te spolszczenia i właśnie wysłała komentarz mi pod tym filmem, że sobie ostatnio całą tę grę przeszła, odświeżyła po latach i wspomnienia wróciły. Już mówię, prawdziwy gwiezdnowojenny fan dubbing coś tam. Harry Potter fan magii Gwiezdnowojen. Pozdrawiam użytkownika, bardzo dziękuję za przetestowanie spolszczenia, wiem już, że nie będę miał tu problemów. Dodatkowo nie powinno być problemów, ponieważ zainstalowałem DGW i jakieś te inne fiksy. Nie, tylko DGW, bo fixów mi się nie chciało. Niby mogłem tą grę stworzyć, żeby była rozszerzona na pełny ekran, ale wolałem oryginalne doświadczenia w 4:3. Bo tak. Bo tak było oryginalnie. Zobaczmy sobie w ogóle opcje, jakie mamy dostępne w gierce. Tutaj na tą rozdzielczość nie patrzcie, bo i tak jest tutaj podbita do no najwyżej jak tylko może być. A tutaj nic więcej praktycznie ciekawego nie ma. Dzięki grafika, tu mamy sterowanie jakieś tam. Możemy iść naprzód, w lewo, w prawo. W tej grze się atakuje. Tak, bo gra jest tak w ogóle, to tak nie wspomniałem, że uznałem, że to zbyt oczywiste. Na podstawie filmu, w której na przykład sobie trójka dzieci idzie pod wychowanie wujaszka niefajnego i muszą sobie przetrwać, więc ponieważ musieli przetrwać w filmie, to w grze też będą musieli przetrwać i będą mieli atak, będą mieli wybór kurna amunicji. Będzie kurna strzelankowość. Tak to będzie.
No tak mi się wydaje przynajmniej. No nieważne. Czy coś jeszcze mam do wspomnienia ciekawego? Jeżeli będzie się coś tutaj psuło, to zwalam winę na siebie i będę próbował naprawiać po prostu tę wersję angielsko spolszczoną. A wszelkie naprawy, zmiany wprowadzę też również do pliku do pobrania, który jest na archiwie. No i ta seria będzie się składać z x odcinków, których w każdym będę przechodził każdy z pojedynczych poziomów na 100%. Całe szczęście 3 lata temu, no dobra, może zacznę od początku. Całe szczęście 7 lat temu jakaś powalona osoba zdecydowała, że znajdzie większość znajdziek, jakie są tylko ukryte w tej grze, a 3 lata później inny porąb stwierdził, że skorzysta z tego i znajdzie całą resztę, jaką tylko da się znaleźć w tej grze. Więc jeżeli coś by w tej grze nie wychodziło, w tej serii, to będę w stanie sprawdzić, gdzie znajduje się każda z znajdziek. No, także będzie to seria na 100% oczywiście. I w pierwszym poziomie, nie wiem, czy będę wam to zdradzał, co można znaleźć. Może będę to zachowywał dla siebie. No, ale pierwszy poziom to będzie taki tutorialowy wprowadzający. Tutaj będzie do znalezienia tylko jedna rzecz. Może tak to ujmę. No, ale w przyszłości może nie będę mówił. W każdym razie, co poziom będziemy mieli do szukania albo jakieś literki, albo właśnie jakieś takie oczka. Dobra, już bez przedłużania zacznijmy, bo już 8 minut. Standardowy, kurde, początek. Długość trwania. No i wybiorę sobie ten pierwszy stan, bo walić ten zapis pierwszy testowy to testowankość, to nieistotne. Tak?
If you are interested in stories with happy endings, you would be better off playing some other game. In this game, not only is there no happy ending, there is no happy beginning, and very few happy things in the middle. This is because not very many happy things happened in the lives of the three Baudelaire children. Let's meet them, shall we? Klaus Baudelaire loved books. Nothing pleased him more than spending an afternoon filling up his head with their contents. And everything he read, he remembered. Klaus's older sister Violet was one of the world's greatest 14-year-old inventors. Anyone who knew Violet well could tell she was thinking very hard when her long hair was tied up in a ribbon to keep it out of her eyes. And Sunny, the youngest Baudelaire, liked to bite things with her four very sharp teeth. There was very little that Sunny did not enjoy biting.
I must open this crate. It wouldn't be closed if there wasn't something interesting in it.
Klaus needs assistance. Perhaps I can invent something to help him out.
Mini Winnie wah!
That fork. That jack-in-the-box. That boot. I have an idea, but I need those objects to make it work. First, I need to get the fork.
Tak, gra generalnie jest po polsku napisy, po angielsku dubbing. Ciekawostkę mogę taką zarzucić, że w plikach gry jest jeszcze taki plik odpowiedzialny, jakoby miały być tutaj jeszcze tłumaczenia właśnie polskie mówione, ale chyba twórcom coś nie wyszło, bo mimo przekopiowania tego pliku dalej gra jest po angielsku. Czy istniała kiedykolwiek wersja całkowicie polska do tej gry wraz z dubbingiem? Nie wiadomo. A ten dzieciak to jest najlepsza część tej gry po prostu. On będzie tutaj rozpierdzielał wszystko. Będzie takim małym rozpierdzielaczem. I jako pierwsze zadanie mamy tutaj, żeby pomóc naszemu braciszkowi Klausowi, który sobie tutaj stoi i patrzy na tą skrzynkę. Trzeba ją otworzyć, a do niej trzeba będzie znaleźć przedmioty. Bardzo standardowa rzecz, jak chodzi o, no właśnie, tego typu przygody w grach przygodówkowych. Musisz zbierać przedmioty, żeby przejść sobie gdzieś dalej. W lewym górnym rogu mamy oczywiście zdrowie, u góry mamy przedmioty, które trzeba zebrać. I teraz jakbym wyszedł jeszcze pod escape'em, to można zobaczyć rzeczy dodatkowe, tak jak właśnie te plakaty Olafa, do których trzeba będzie zbierać oczka. I literki, które, tak sądzę, będą po prostu sobie do zbierania. I naszym pierwszym celem jest właśnie zdobycie tych trzech przedmiotów. Tutaj często ktoś będzie gadał, bo to jest gra w stylu zakładamy, że jesteś sam gracz i w ogóle nie masz przyjaciół, nie masz z kim porozmawiać, więc będziemy ci robić cały czas voiceover. Więc ostrzegam w całej tej serii niefortunnej strasznie. Będę zapewne często zapominał, co mówiłem przed chwilą, bo będzie często coś mówione, albo będę często przerywany, jak na przykład teraz, kiedy przechodzimy przez tą klatkę.
To cross gaps, run forward, then press the right mouse or control button to jump over.
Właśnie w ten sposób. Ale zastanawiacie się pewnie, co się stanie, jak wpadnę do wody. Popluskamy się trochę. I są kwestie dialogowe od tego.
Water is a good place for lurking. I wonder what might be lurking there now.
Jeszcze jedno?
No good can come from going into the water, except to what might be waiting there to devour you.
Ta, teksty w tej grze są rozbrajające, a jeszcze wyobraźcie sobie, będąc trzylatkiem, bo ta gra jest od 3 lat, jeżeli czegoś nie pomyliłem, tak coś kojarzę. I słyszysz takie teksty, że coś cię pożre, jak wejdziesz do wody w ogóle wód.
To pick up an item, press down on the left mouse button and move the target over the item. Item is a word which here means fork. When the item or fork is highlighted, release the mouse button to pick it up.
No i generalnie nie musicie się martwić, że ja tutaj będę tworzył jakieś odcinki w ogóle po godzinę, po 2 godziny, jak będę szukał tych sekretów. Całość tych odcinków będzie zmontowana, bo nie mam życia, nie mam co robić, więc będę montował jakąś gierkę z 2004 roku, nie? <laughs> Że tak ironicznie powiem. O! Tutaj coś widzimy, no.
Well done, Violet. For my contribution, I'll go across the pier to retrieve the old boot.
Brat się zainteresował w końcu przygodami siostry. Zdecydował, że to jest zbyt niebezpieczne, żeby ona tutaj skakała po jakichś kładkach, bo jeszcze sobie krzywdę zrobi i coś ją zje w wodzie. Więc wkroczył do akcji. Zostawił skrzynkę, a tutaj nie wskoczymy. W ogóle tak sprytne rzeczy można w tej grze robić. O, jak stanąć na przykład na takim klocku i hopsnąć. Wow, jesteśmy na ławce, niesamowite. W tej grze jest sporo jakichś takich śmiesznych rzeczy dodatkowych i innych sekretów. O Jezus Maria. Które można sprawdzać. O, dziwne, że checkpointa nie było na samym początku i musi zapierdzielać całą drogę znowu. Ty, w ogóle czy mi się wydaje, czy Klaus trochę dalej skacze? Albo ma takie dziwne wrażenia. A tutaj można przejść? O, niewidzialna ściana niestety. Dobra, to nie...
There are many things that you can count on in this world, but many, many more that you cannot. For example, you cannot count on those floating logs to stay precisely where they are.
Ta gra niszczy czwartą ścianę, bo tłumaczy, że to nie ma sensu, że te kłody drewna tutaj będą pływać i będą dla nas platformami. Ale spoko. Pewnie wiele razy będzie coś taki motyw właśnie w tej gierce. Hops. I hops. W dzieciństwie ile razy ja tu w ogóle spadłem, to jest masakra, bo bardzo łatwo spaść z tych kłód.
To get past low barriers, simply run up to them. You'll automatically climb over.
To może się wydawać, że to takie łatwe, nie? Ale ja tyle razy spadłem, że chłop.
To pass taller barriers, run up to the barrier and press the right mouse or control button to jump and climb over.
Dobrze, spoko. Hops. Tak w ogóle wiem, że...
Run up to the ladder and press the up and down arrows to move up and down.
Tutaj mi za każdym razem, kiedy ktoś coś gada, zacina gierka. Spada chyba do 30 FPS coś, albo coś takiego. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Nie potrafię tego naprawić. Nie ma co do tego żadnego poradnika w internecie. Ponadto wydaje mi się, że tak również było, kiedy grałem pierwszy raz. A i chyba też na seriach na YouTubie czy filmach również ludziom przycina w cutscenkach. Jeżeli tak nie jest, to to jeszcze zweryfikuję i no, spróbuję, zobaczymy, czy da się to naprawić. A teraz zbierzmy ten but.
I got the boot. What now, Violet?
We need to get that jack-in-the-box down. Sunny, I'm gonna need your assistance.
A teraz
To bite through even the toughest of materials, target the biteable object by first pressing down on the left mouse button, then releasing it.
zobaczycie, dlaczego to dziecko jest najbardziej porąbanym <laughs> dzieckiem na całym świecie. Bardzo wysoko jest tutaj pudełeczko. Oni tutaj nie chcą przejść. Oj. A co się stanęło się? Wracaj tam, kurna. Nie ma. Oni tutaj nie chcą przejść, żeby mi pomóc gdzieś tam, no, podsadzić czy coś, więc biedny dzieciak, który tutaj potrafi pożreć wszystko na całym świecie, musi przegryźć to drewno. Ta gra jest porąbana w ogóle całkowicie.
That's great, Sunny. Now I have everything I need. Now if I attach this to here and hook this up to this, presto.
Co?
I think I'll call it a smasher.
The way to use inventions like this smasher is somewhat similar to picking things up. Target the smashable item by holding down the left mouse button, then release the button to break the item into little bits.
Those crates won't know what hit 'em. Ow!
Be careful, those crabs can hurt you. Maybe there's something in one of these crates to cheer you up.
Krab przyszedł, wziął go, kurde, szczypnął i se poszedł. Krab legenda. I nawet zdrowie straciłem. Ło. A to jest zaawansowane akurat wam powiem. Niewiele jest gier, w których jeżeli stracisz zdrowie w cutscence, to potem tracisz go również, nie masz go dalej w grze. Nieźle. Zaawansowane rzeczy. Dobra, a jak mam wyciągnąć tą broń?
Your misery in this game is inversely proportional to the number of lockets you can collect. The term inversely proportional here means that the more lockets you come across, the lower your misery.
Bardzo konkretne wytłumaczenie, że serca dają życie. <laughs> No, tak. Lektor będzie chyba nam towarzyszył może i w całej gierce. A jeżeli tylko tutaj na początku, to trochę szkoda, bo jest całkiem zabawny. A, rozumiem, nawet nie muszę wyjmować tego itema, bo jakby go mam domyślnie wybranego. Więc Klausik, nakręcaj tutaj. Nakręcaj sprzęt i...
What is that?
Bum.
It looks like the letter A.
The Baudelaires were about to discover that there are many mysterious letters in the world, some of them good, some of them not good at all. In this case, the letters are good. You may pick them up and collect them.
Ojej, a czemu to serce w ogóle się odnowiło? Ale łatwa gra.
A is for antepenultimate, which here means third to last. Violet, it could be said, is the antepenultimate Baudelaire.
O, oczywiście zaawansowane słowa, antycypować, nie? No tak, i zebraliśmy teraz na przykład pierwszą literę i ją sobie mamy tutaj. Będzie cały alfabet do zebrania. I to była ta cała jedyna znajdźka w tym poziomie. Ale i tak będę zwiedzał resztę. Tak z ciekawości zobaczyć, co to po prostu jest. To możemy poniszczyć sobie. Będzie w tej serii pełno takiego chodzenia i po prostu niszczenia wszystkiego wokół. Ale nie wiem, jak ja to rozwiążę. Czy będę faktycznie każde takie szukania wycinał? Czy będę dopiero wycinał na przykład po przejściu poziomu, jak będę szukał do jakichś dodatkowych rzeczy? Czy konkretnie wszystko, żeby tylko fabułę zostawić? To już możecie wy powiedzieć. Powiedzmy, że dam wam jakiś tam zapas na
Those crabs have stolen our picnic basket and carried it up that hill.
Papa, no.
We can use the rotten eggs to scare them away. But I don't think either of us can throw them with enough force. We'll need something to lob them with.
zdecydować.
I'll need a handle, a scoop, a gear, and one last piece to attach everything together.
To save your game, run up to the game saver.
Co to jest za przedmiot? Coś z lata... O, a dobra. A okej. O, i odleciało. Chyba, że chyba chodzi o to, że zapisałem, że dosłownie, że piśmiennie coś zapisałem na kartce papieru i sobie to odleciało. To też fajna, fajna rzecz. No cóż, jakby twórcy tutaj na pewno bardzo odlecieli, jeżeli chodzi o
Water is a good place for lurking.
wszelkie jakieś nawiązania do życia i powiedzmy, no niszczenie czwartej ściany i jakieś takie żarciki drobne.
I wonder what might be lurking there now.
No, bo co innego można zrobić w gierce, kurde, na podstawie jakiegoś filmu aktorskiego, w której nawet postacie nikt nie skakały, no. A w ogóle 2004 rok, Seria niefortunnych zdarzeń, ja się zastanawiam, czy przypadkiem właśnie ta gra nie była jedną w ogóle z ostatnich, które No Wonder stworzyło.
Stworzyli Shreka, stworzyli Harry'ego Pottera, no i potem nastało czas na właśnie serię niefortunnych zdarzeń.
Violet, does this toy boat look like it will work for your invention?
Yes. I'll check around inside for a scoop.
Chyba już potem, nie wiem, może przestało się to sprzedawać tak bardzo,
No telling what might be in that water.
gry na podstawie filmów, ale może pierdzielę, bo tak naprawdę to jeszcze parę gier powstawało na właśnie temat filmów, bajek, które akurat miały premierę, no między innymi Zaplątani, nie?
No good can come from going into the water, except to what might be waiting there to devour you.
Tylko czy to już stworzyło również KnowWonder? Nie pamiętam. O,
Sunny, bite that rope.
słoneczko nam teraz przegryzie linę. Ekstra. Czuję, że będzie bardzo śmiesznie po prostu. I jeszcze wiele razy taka akcja będzie, że ona będzie właśnie coś gryźć.
This ice cream scoop is perfect. Now I just need some sort of gear and a handle.
Could you use any of the parts off that old tricycle?
Only if I can get Sunny's help to bite the pieces into shape.
O. <laughs> Fajnie przetłumaczone jedno po prostu słowo. Tak jeszcze dodatkowa rzecz, jeżeli chodzi o tę grę, co mi się podoba. Kurde, zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Chyba nie to do końca. Ajajaj, dobra, przegryźmy te rzeczy. A dobra, co zauważyłem, że przedmioty takie interaktywne można albo zebrać właśnie patrzałką z lewego przycisku myszy, albo wchodząc po prostu w te przedmioty. Takie dwie możliwości. A ten rowerek na przykład teraz ostatnio zebraliśmy przedmiot wskakując na niego, a teraz sobie zbierzemy patrzałką.
Top-notch biting, Sunny.
Związuję włosy. To się tworzy. O, znalazła okularki w ogóle, coś spawa na plaży.
I'll call this one the lobber. Those rotten eggs should work perfectly with it.
To use the lobber, target the crabs with the left mouse button, then release it.
We'll always have enough rotten eggs to use in the lobber.
Nie wiem, skąd ona wzięła spawacz,
A scuttling, scurrying crab!
albo czemu ona spawała, ale spoko. A teraz mamy akcję FPS-ową. Wypierdzielać! Siokraby. Nie ma was.
A crab!
Trzeba wszystkie zabić.
A crab! I need to watch out for his pincers.
Nie mogą żyć więcej. PETA zakazała tej gry w 20 krajach. Sukces.
No sooner had the children vanquished the crabs than they saw Mr. Poe walking towards them.
Pan Poe.
Mr. Poe? From the bank?
Children, I'm afraid I must inform you of <clears throat> an extremely unfortunate event. Your parents have perished in a fire that destroyed your entire home.
No nie.
I know you must feel awful right now, but I have some very good news for you. As the executor of your parents' estate, I've made arrangements for you to live with your dear Uncle Count Olaf. Consider yourselves lucky, children. He's an actor by trade. Generosity is rare in his profession.
Rety, nie pamiętałem, że w oryginalnym filmie grze ten bankier też był taki głupi <laughs> i wredny. Ta, bardzo szczęśliwe, że zamieszkają z wujaszkiem, no.
I would like to tell you that Count Olaf lived in the prettiest house on the block, with a workshop for Violet, spacious library for Klaus, and a white picket fence for Sunny to nibble on. And it would give me great pleasure to inform you that the children went on to live happy lives under the care of their beloved uncle in this cozy and inviting home. Unfortunately, I cannot. This lovely home belongs to Justice Strauss, Count Olaf's friendly next-door neighbor. This is the house of Count Olaf, and this is where it pains me to continue our story.
Ah, my dear children, I am your beloved Count Olaf, and my heart, much like my home, is wide open to you, especially the kitchen. My theater troupe will be dining here this evening, and you will have dinner ready precisely when we feel like eating it. Money, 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 tons of new fancy clothes for me.
None of us know how to cook.
We'll need a recipe.
Maybe we could ask our new neighbor, Justice Strauss, if she has a cookbook we could borrow. As a judge, she must have a huge library.
That's a great idea. Let's go next door and ask her.
Ta, bo ona na pewno będzie jeszcze w tym domu. Nie, chyba będziecie to zamknięci i będziecie musieli sami sobie radzić, bo jesteśmy bardzo biedne, biedne trojaczki. Coś. W ogóle to zauważyliście, że... A, dobra. W takiej dziwnej perspektywie wygląda, jakby to słoneczko nie miało prawa się w ogóle mieścić w torbie tej... Violet, tak? No, ale w każdym razie tutaj jest już drugi poziom. Dlatego w tym miejscu się pożegnamy. Bardzo nieszczęśliwie. <laughs> Zapraszam was na kolejne filmy i streamy, jak również na kolejne odcinki z tej gierki. Pamiętajcie powiedzieć, czy właśnie chcecie widzieć również takie szukania i liżenia ścian początkowe, tylko na początku, czy wycinać dopiero po przejściu poziomu.
Jak nie wiecie może, o czym mówię, to postaram się w kolejnym odcinku, bo tutaj w tym kolejnym poziomie już będziemy mieli więcej rzeczy do zbierania, właśnie przedstawić, jak to będzie wyglądało tak na poważnie. No. To dzięki. Do obejrzenia. Do usłyszenia. Pozdrawiam.